Czekoladowy cukierek. Właśnie takie uwielbiam. Co za maleństwo! Zobacz, jak wygląda prawdziwy cukierek. Jest ogromny! Ogromny? Chyba żartujesz. Lepiej spójrz na mojego cukierka. On jest większy ode mnie! I czemu on się trzęsie? O rany, gdzie my jesteśmy? Nie wiem, ale jestem pewna, że będzie fajnie. Toxic Waste? To przecież mega kwaśne landrynki. Więc cieszę się, że dostałem małe opakowanie. A ja mam ogromnego pecha. Ty? Czy ty w ogóle widziałaś, co ja dostałam? To straszne! Kenny, zaczynasz. I tak masz farta. No dobra, niech będzie. Spróbuję. O rany! Ledwo można tego cukierka w buzi utrzymać. Uff, dobrze, że to już się skończyło. Nancy, twoja kolej. No okej, lecimy. Chociaż to będzie trudne. Ułatwię ci to. Wystarczy nadziać cukierka na wiertarkę. W ten sposób nie będziesz musiała go lizać. Sam wyparuję. To świetny pomysł, ale nie sprawi, że cukierek będzie mniej kwaśny. Aj! Co za ohyda! O rany, Chloe, nie zazdroszczę ci. Tak się krzywiliście, jakby to była najkwaśniejsza rzecz na świecie. Ja też się oczywiście boję, ale nie będę dramatyzować. Dobra, wyciągnę tego cukierka. No i jak mam go zjeść? Muszę pomyśleć. Wiem! Rozbiję go młotkiem. To jedyny skuteczny sposób. O tak! A masz! Gotowe. Teraz te kawałki trzeba włożyć do jednego naczynia i zalać wrzątkiem. Dzięki temu można będzie wypić cukierka zamiast go zjeść. Moim zdaniem to całkiem fajny pomysł. Wyobrażę sobie, że to najlepszy koktajl na świecie. Wezmę słomkę i można próbować. Fuj, to najgorszy koktajl w historii. O nie! Zaczyna się! Niezła jazda! Wyglądasz, jakbyś tańczyła na dyskotece. Dołączymy do ciebie, to świetna zabawa! Hurra! Kurczę, mam tylko jednego cukierka Maltesers. A ja mam ich całe wiadro.
Ja też mam wiadro, ale naprawdę ogromne. Nie macie szczęścia, moi drodzy. Kenny, zwłaszcza ty. Zjadaj swojego maluszka jako pierwszy. No dobra, i tak nie będę w stanie rozciągać tej przyjemności. A z drugiej strony to lepsze niż nic. To jest takie pyszne. Chcę dokładkę. Spróbuję podkraść kilka cukierków u Nancy. Jeszcze czego? Nawet nie patrz w moją stronę. Sama zjem wszystkie moje cukierki. To jest takie pyszne. Ale najszybszym sposobem na ich zjedzenie będzie słomka. O tak, to jest niesamowite. Skończyłam. Chloe, twoja kolej. Chloe, możesz zaczynać. Ale ja nie potrzebuję żadnych słomek, żeby nacieszyć się cukierkami. Mogę je jeść prosto z wiadra. Są naprawdę pyszne. Tylko wiecie co? Wpadłam na jeden fajny pomysł. Zrobię prawdziwą zjeżdżalnię dla tych cukierków. Będą się po niej staczać prosto do moich ust. To genialne, prawda? Czadowy pomysł! No to zaczynamy. Leci pierwszy cukierek. To naprawdę działa. O tak, eksperyment się udał, ale to wszystko jest za wolno. Będzie fajniej, jeśli wrzucę na zjeżdżalnię kilka cukierków naraz. Zapraszam! Aj! O rany, chyba Chloe nie ogarnęła takiej ilości. Więc ja zjem resztę. Kurczę, mnie też zwaliło z nóg. A ja dam radę. Oj! Jednak też porażka. O tak, uwielbiam chipsy Takis. Ja też, zwłaszcza kiedy jest ich tak dużo. Ale to ja mam największą paczkę. Ale ja spróbuję jako pierwsza. Ciekawe, jaki mają smak. Ojej, mój biedny język. Cały płonie. Chyba przeszło. Albo nie. O rany, te chipsy muszą być ogniście ostre. I z czego się śmiejecie? Zobaczę zaraz wasze miny. Chloe, teraz ty. No dobra, łatwo sobie z tym poradzę. Ojej, a co to? Okej, to tylko mały płomyczek. Wszystko jest okej.
Ojej, chyba przesadziłam. Nie czuję się najlepiej. Dosłownie wszystko we mnie wrze. Nie, Kenny. Zabierz wodę, sama sobie poradzę. Aaaa! Aj! A, co za ubaw! No naprawdę sobie poradziłaś. Kenny, a tak w ogóle to twoja kolej. O nie. Dziewczyny, słuchajcie, ta paczka się nie otwiera, więc trzeba to wszystko odwołać. Nie martw się, mam dla ciebie nożyczki. To takie miłe z twojej strony. Dzięki za pomoc. Okej, jestem facetem, więc zdecydowanie poradzę sobie z tym chipsem. Dam radę. Widzisz? Jestem silniejszy od ciebie, ostry chipsie. A, jakie to ostre! O mamusiu, co zaraz będzie? Co robić? Co robić? Sorry, Kenny, ale tak będzie bezpieczniej dla nas wszystkich. To było bardzo nieprzyjemne. Subskrybuj nasz kanał i napisz w komentarzu, który z dzisiejszych bohaterów podobał ci się najbardziej. Do zobaczenia! Pa, pa!